Dzień dobry Państwu, nadaje kapitan Lisowski. Dziś, jedenastego listopada, w nasze Narodowe Święto Niepodległości, nasza życiodajna gwiazda zapewniła nam fajerwerki w postaci flary klasy C i dwóch flar słonecznych klasy M jeden koma dwa, skierowanych w stronę Ziemi. Źródłem flar jest rejon aktywny trzydzieści jeden czterdzieści jeden, który znajduje się dokładnie na wprost naszej planety. Nadal iskrzy i produkuje rozbłyski jeden po drugim, wywołując zakłócenia spektrum elektromagnetycznego. Spodziewane są kolejne rozbłyski o zbliżonej sile, a seria dotychczasowych erupcji była wystarczająco intensywna, aby wypchnąć plazmę poza koronę Słońca. Niewielkie fale plazmy o dużej prędkości wzmocnią wiatr słoneczny, co za około dwa dni wpłynie negatywnie na pogodę na Ziemi, spowoduje słabą, ale odczuwalną burzę geomagnetyczną oraz pogorszy biomet i samopoczucie. Jednym z efektów aktywności słonecznej, intensyfikującym się z powodu słabnącego pola magnetycznego, jest wywoływanie trzęsień ziemi. W wyniku dzisiejszych rozbłysków w rejonie wysp Tonga na południowo-zachodnim Pacyfiku miało miejsce trzęsienie dna oceanicznego o sile siedem przecinek trzy w skali Richtera. Zostało wydane ostrzeżenie o niedużej fali tsunami oraz rozkazy ewakuacji. Możemy się spodziewać wpływu burzy geomagnetycznej na biomet w postaci bólów migrenowych, upośledzenia koncentracji, nasilenia nerwic i stanów lękowych, a także większej niż statystycznie ilości udarów i zawałów. Uważajmy też na drogach, pamiętając, że pogorszenie pogody oraz biometu negatywnie odbije się na bezpieczeństwie w podróży. Burza geomagnetyczna nie wpłynie w znaczący sposób na łączność ani pogodę na terenie Polski, wywołując jedynie lokalne mgły i przelotne opady deszczu, głównie dzięki układowi wyżowemu przemieszczającemu się nad naszym krajem. Niestety, przyspieszy jego wędrówkę i zaniknięcie, co spowoduje wcześniejszą niż prognozowana na za tydzień zmianę pogody na listopadową słotę. Ochłodzenie będzie spowodowane nadchodzącym z nad Wysp Brytyjskich masywnym niżem niosącym zimne morskie powietrze, zachmurzenie i opady. Dziękuję bardzo, nadawał kapitan Lisowski.